Dzień dobry Państwu. Zapraszam na oświadczenia po spotkaniu przewodniczącej Parlamentu Europejskiego Roberty Metsoli i prezesa Rady Ministrów Donalda Tuska. Panie premierze, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Droga Roberto, pani przewodnicząca, byliśmy bardzo szczęśliwi, że mieliśmy okazję zaprosić was, ciebie jako szefową Parlamentu Europejskiego i liderów politycznych grup, a więc tę grupę ludzi o bardzo różnych poglądach, która będzie kształtowała politykę europejską na poziomie Parlamentu Europejskiego. Będziemy z wami współpracować, bo dla polskiej prezydencji od pierwszego stycznia to ty, Parlament Europejski, grupy będziecie jednymi z głównych partnerów. I moja nadzieja na to, że polska prezydencja będzie w wielu wymiarach przełomowa, w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Ona wiąże się także z, z naszą wspólną pracą na rzecz tej dobrej kooperacji. Myślę, że dzisiejsze spotkanie ministr, pań i panów ministrów mojego rządu z przedstawicielami, liderami frakcji politycznych w, Europe- w Parlamencie Europejskim i oczywiście z tobą też pokazało, że naprawdę jesteśmy gotowi do tej prezydencji i że bardzo serio traktujemy tę współpracę i dialog ze wszystkimi grupami. Nic dziwnego, że w centrum uwagi były plany polskiej prezydencji w kontekście tak znaczących wyzwań jak wojna ukraińsko-rosyjska, destabilizacja polityczna wokół Europy i w Europie, nowe wyzwania geopolityczne wynikające z, z różnych zdarzeń, nie zawsze od nas zależnych, kryzysy polityczne w państwach, największych państwach Unii Europejskiej, których jesteśmy dzisiaj świadkami, zdarzenia w Gruzji, w Korei Południowej, w Syrii, Gazie. No, nie mówię już, nie, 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 nie będę powtarzał oczywiście o kwestii ukraińskiej. Zbliżające się wybory tak zwane prezydenckie w Białorusi za kilka tygodni. Tak, to wszystko pokazuje nam, jak, w jak trudnym, w jak krytycznym momencie historycznym będziemy współpracować na rzecz bezpiecznej Europy i, i, i cieszę się, że właściwie chyba wszyscy, były różne poglądy, różne, różne głosy, ale wszyscy doceniamy znaczenie tych priorytetów, przed, jak, przed którymi stoi Europa i, i czy które podziela Europa, większość uczestników tego spotkania i które będą priorytetami polskiej prezydencji, a więc bezpieczeństwo w wielu wymiarach, energia, yy, yy, energia jako jeden z głównych warunków odzyskania pełnej konkurencyjności ze strony Unii Europejskiej, ochrona różnych grup naszych obywateli, uczciwa konkurencja, w której Europa naprawdę ma szansę wygrywać z każdym na świecie, ale to wymaga też czasami takiej asertywności. Europa musi być bardziej egoistyczna, solidarna wewnątrz i bardziej egoistyczna wobec swoich oponentów czy przeciwników. Jestem przekonany, że tu znajdziemy porozumienie. Cieszę się też, że już coraz mniej oponentów jest do tego myślenia o tym, że obrona granicy, terytorium, kontrola naszej granicy europejskiej, granic narodowych staje się jakby takim wspólnym myśleniem. Nie wszyscy są zachwyceni polskimi inicjatywami typu możliwość czasowego zawieszenia prawa do azylu, składania aplikacji. Wiem o tym, że to u niektórych budzi emocje. To się potwierdziło także w dzisiejszym spotkaniu, ale chcę tylko potwierdzić, że na pewno Polska będzie prowadziła tutaj twardą politykę na poziomie narodowym, ale myślę, że znajdę też razem z moimi ministrami naprawdę bardzo dużo argumentów, żeby przekonać wszystkich w Europie, że ochrona, skuteczna ochrona granicy przed nielegalną migracją wykorzystywaną instrumentalnie przez reżimy takie jak białoruski i rosyjski, że to jest coś, co jest wspólne i nie, nie musimy się tutaj o to spierać. Mam nadzieję, że przekonam wszystkich do tego, do tego myślenia. Poprosiłem panią przewodniczącą o, o zgodę, żeby jeszcze minutę powiedzieć o sprawach naszych domowych, bo nie przewidzieliśmy pytań, ale myślę, że państwo jesteście zainteresowani moim krótkim komentarzem co do zdarzeń w naszym kraju. Jestem pod wrażeniem tej debaty na temat tempa rozliczeń z korupcją, zwykłymi przestępstwami, nadużywaniem władzy. I dałem też temu wyraz, tak, nie jestem zadowolony do końca z tempa i intensywności działań i nie chodzi mi o żadne partie koalicyjne. Wszyscy jesteśmy za to odpowiedzialni. Ja oczekuję przede wszystkim od moich urzędników, od służb, aby działały tutaj z większą determinacją, z większą energią. I to dotyczy całego państwa, ale także polity- politycznych liderów. Chcę wam powiedzieć, że nawet jeśli to tempo jest niezadowalające, to ja nie odpuszczę na pewno tej kwestii. Nie chcę dzisiaj wymieniać tych wszystkich spraw, które zostały rozpoczęte, aresztowań, śledztw wobec ludzi byłego obozu władzy, którzy nadużywali tej władzy albo po prostu zwyczajnie kradli. Chcę powiedzieć, że jednym z tego typu działań jest choćby dzisiejsza akcja na wniosek Prokuratury Regionalnej w Rzeszowie w przedsięwzięciach, znaczy w miejscach, gdzie, gdzie interesy prowadzi Tadeusz Rydzyk. Tak jak powiedzieliśmy, nie może być świętych krów. I wszędzie tam, gdzie istnieje podejrzenie popełnienia przestępstwa, nadużycia, wykorzystania finansów publicznych, tam będziemy działali. Szybciej, wolniej, mocniej, mniej sprawnie, ale będziemy na pewno działali, a ja będę też pilnował, żeby nikt tutaj nie, nie, nie kapitulował. To samo dotyczy takich spraw, które no, są niestety bardzo rozwojowe, jak dzisiejsze aresztowanie Olgierda L. Ma to związek z taką twardą przestępczością. Spodziewamy się także niestety też niepokojącego kontekstu międzynarodowego tej, jeśli chodzi o, o, o tę sprawę. Prowadzi ją prokuratura od bardzo długiego czasu, wyspecjalizowana w kwestiach tej twardej przestępczości gospodarczej, szpiegostwa, więc wydaje się, że sprawa jest naprawdę w dobrych rękach. Chcę wszystkich Państwa uspokoić. Ci politycy PiSu, którzy sprawiają wrażenie dzisiaj agresywnych i takich ofensywnych, oni są tylko ilustracją znanej zasady. Agresja jest wyrazem słabości i lęku. Będziemy dalej działać w taki sposób, który pokaże, że rzeczywiście mają się czego bać. A Państwo nie macie się czego bać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu poproszę przewodniczącą Parlamentu Europejskiego Robertę Metsolę.
Thank you very much. Uh, good afternoon, and, and thank you, dear Prime Minister, dear Donald, for the invitation and the opportunity for the Conference of Presidents of the European Parliament uh, to visit beautiful Warsaw and have such a frank and open discussion uh, as we've just had uh, over the past hours with you and your ministers, um, our collaborators for the next six months, as uh, we seek uh, uh, to enter a very intensive period in the work on a European level.
Parlamentu Europejskiego do odwiedzenia Polski, Warszawy i odbycia tak szczerej dyskusji, jaką odbyliśmy z Panem, z ministrami, z naszymi współpracownikami na najbliższe półrocze, bo przed nami bardzo intensywny okres pracy na poziomie europejskim.
Poland, in fact, is in a great position to uh, lead our union during our upcoming presidency of the Council at this very critical moment.
Polska jest tutaj w bardzo dobrej pozycji, może być liderką Unii Europejskiej na następne sześć miesięcy, kiedy to będzie u steru prezydencji, a są to trudne czasy, kiedy Rosja stara się zagrażać naszym granicom i również destabilizować nasz handel i nasze podmioty gospodarcze, biorąc też pod uwagę konkurencję z Chinami i z innymi podmiotami.
We are facing enormous challenges with Russia threatening our borders and trying to destabilize democracies, with our companies that are trailing American and uh, Chinese rivals, and with new transatlantic realities. And uh, we really count on your experience, dear Donald, on your bridge building skills to lead uh, and find uh, common approaches.
Także biorąc pod uwagę Twoje zdolności budowania pomostów i wyszukiwania wspólnych reakcji, jestem przekonana, że wszystko dobrze się skończy.
Uh, Europe really needs that. Several points also on, uh, on uh, issues that we've discussed.
Jeśli chodzi o sprawy, które były przedmiotem naszej dyskusji, mówiliśmy o Ukrainie, bo wchodzimy w trzeci rok wojny Rosji w Ukrainie i musimy pokazać tutaj i jednomyślność, jedność i brak zmęczenia wojną.
If we talk about Ukraine, uh, as we enter the third year of Russia's war against Ukraine, we must show unity, no fatigue in our support. Poland has led by example and understands that our level of readiness must match the level of threat we are facing.
Tutaj Polska jest świetnym przykładem. Jednocześnie nasza gotowość musi być równie wysoka jak zagrożenia.
I would really like more member states to mirror your resolve and follow suit under your presidency.
Tutaj musimy pójść środę, śladem Polski, jeśli chodzi o stopień przygotowania.
Second, on defense. When we talk about defending uh, Ukraine, it is also about defending Europe's security.
Kolejna kwestia, obrona.
Security cannot happen without considerable investments into our own defense capabilities.
Obrona bezpieczeństwa europejskiego. Wymaga ona znacznych inwestycji w nasze własne zdolności obronne.
Europe invests one point nine percent of its G D P in defense, Russia invests nine percent.
Europa wydatkuje jeden i dziewięć procent P K B w obronność, podczas gdy Rosja dziewięć procent.
Uh, we must put our money ultimately where our mouth is. In the upcoming proposal and negotiations in this regard also on the E U's uh, multi-annual budget uh, led by uh, Commissioner Serafin will be critical.
Czyli wreszcie musimy realistycznie zainwestować w to, o czym cały czas mówimy. Dlatego też negocjując wieloletnie rady finansowe pod egidą pana komisarza Serafina, musimy pójść właśnie w tym kierunku.
We also need sincere political will to increase cooperation. We need to ensure interoperability.
Musimy również zapewnić sobie interoperacyjność, a zarazem brak powielania wydatków.
We need to avoid duplication. There's something uh, that our citizens asked us to do when uh, they voted for the European Parliament in June.
O to proszą nas obywatele europejscy.
It was precisely this: strengthening our industrial base, streamlining member states' efforts and ensuring uh, military mobility is the only way towards a stronger and resilient European defence union that would complement NATO.
Oni zagłosowali za Parlamentem Europejskim, ale właśnie myśląc również o tym, że trzeba rozbudować naszą bazę przemysłową i zapewnić lepszą mobilność sił zbrojnych, bo to jest jedyny sposób, by wybudować odporność wojskową, tak by Unia Europejska była tutaj wiarygodnym filarem NATO i myślę, że prezydencja pochyli się nad tą kwestią.
Our citizens want to feel protected, uh, and that is ultimately our responsibility. So I welcome very much your presidency's focus on this issue. Thirdly, security in the broader sense. Dear Donald, you have rightly said uh, that the time of geopolitical outsourcing is over.
Wreszcie bezpieczeństwo wielowymiarowe. Drogi Donaldzie, słusznie powiedziałeś, że skończył się już czas outsourcingu geopolitycznego.
Security means less dependence on others, less dependence on sourcing raw materials, less dependence on securing Energy supply.
Bezpieczeństwo to mniej uzależnienia od innych, od dostawców surowców, od dostawców energetyki.
Ensuring and ending fragmentation in this regard of the single market is key.
Należy również położyć kres fragmentacji jednolitego rynku wewnętrznego w tym względzie.
If we manage to connect our energy markets better, we will be able to lower our costs and they will help us remain competitive.
Musimy mieć lepszy rynek energetyczny. Dzięki temu obniżymy koszty i będziemy bardziej konkurencyjni.
And this is the number one problem facing uh, our industries, and I know your presidency will devote energy to this important topic too.
To są te problemy, które nękają nasz przemysł i wiem, że pan, panie premierze, ze szczególną energią zajmie się tym tematem.
And this will link to the priorities of our legislature to focus on European competitiveness, on, uh, first of all, by first implementation, second, simplification and cutting bureaucracy, and three, supporting our companies, our families and our farmers.
Jeśli chodzi o pakiety legislacyjne, będziemy wspólnie pracować nad konkurencyjnością, nad wdrożeniem różnych aktów prawa, ale także cięciem biurokracji i wreszcie nad wsparciem dochodowym dla nas, naszych rodzin, naszych rolników.
So Donald, last words that you and your government have often taken bold steps that have set the pace for our union, and we are grateful to you for taking on uh, the presidency at such a critical moment in time for our security, our defense, our competitiveness and protection of our citizens.
Tutaj Donald ogłosił już bardzo odważne działania, które rzeczywiście wyznaczą tory postępowania w trakcie prezydencji, która dzieje się w tak szczególnym czasie dla naszej obrony i dla ochrony naszych obywateli, naszego bezpieczeństwa. Dziękuję.
You feel really safe.
No, <laughs> I will try.
Yeah, yeah.
Thanks.
Thank you.
Dziękuję, dziękujemy Państwu.